Cześć przyjaciele, z tej strony Tom Gac. Dzisiaj sobie porozmawiamy o syndromie tej jedynej, tak? Czyli o tym w błędzie spotkałeś się z dziewczyną nawet na jednym czy dwóch spotkaniu i ty już uważasz, że to jest twoja miłość, uważasz, że ona jest najlepsza, że ona jest najpiękniejsza, nawet się z nią nie spotkałeś, a już uważasz, że ona jest cudowna, przepiękna i że mogła być twoją żoną, tak? Czyli to jest właśnie ten syndrom tak zwany tej jedynej, który jest druzgocący, który nigdy nie prowadzi do niczego dobrego i który bardzo często też zaprzepaszcza jakiekolwiek szanse, żebyś z tą dziewczyną na powodzenie w relacji z tą dziewczyną. Więc obejrzyj koniecznie materiał do końca, bo naprawdę będzie mega wartościowy. No i jeśli chcesz być z materiałami na bieżąco, zasubskrybuj kanał. Jeśli chcesz posłuchać mojej rozmowy, jak ja rozmawiam z dziewczyną przez telefon, plus wysłuchać mojej analizy, dodatkowo dostać bezpłatny kurs Zainteresuj osobą i żeby tego było mało, zapisać się na ponad 300-dniowy newsletter zupełnie bezpłatnie, no to w linku poniżej właśnie możesz pobrać taką bezpłatną rozmowę tutaj, jak ja rozmawiam z dziewczyną, wysłuchać mojej analizy, no i też dostajesz właśnie też te inne bonusy, o których teraz przed chwilą powiedziałem. Zapraszam też do grupy wsparcia na Facebooku. Dobra, a teraz sobie lecimy. Syndrom tej jedynej. No, słuchaj, syndrom tej jedynej jest dosyć częstszym problemem wielu facetów, czyli po prostu polega to na tym, że poznajesz jakąś dziewczynę, bardzo często nawet się z nią nie rozmawiałeś, nie zamieniłeś słowa, albo nawet zamieniłeś te słowo, kilka słów, być może widzicie się raz na jakiś czas w pracy, coś tam czasem porozmawiacie, albo nawet spotkałeś się z nią raz czy dwa razy. I ty w każdym z tych przypadków ty już uważasz, że to jest ta jedyna, że ona jest piękna, że ona jest cudowna i tak dalej, tak? To oczywiście ma za sobą prowadzi do szereg różnych błędów, chociażby takich, że zaczynasz przeinwestowywać, zaczynasz za bardzo pokazywać, że ci zależy, ona oczywiście bardzo szybko to wyczuje, nie jesteś dla niej żadnym wyzwaniem, żadną tajemnicą, ona ma cię od razu na wyciągnięcie ręki i przestaje oczywiście być tobą zainteresowana. A ty tak naprawdę też się zakochujesz w dziewczynie, której tak naprawdę nie znasz. Uważasz, że to jest ta jedyna, uważasz, że ona jest najlepsza, najcudowniejsza, uważasz, że mógłbyś mieć z nią dzieci, mógłbyś z nią mieszkać, moglibyście się tam wziąć ślub, tylko dlatego, bo z nią chwilę porozmawiałeś, chwilę spędziłeś z nią czasu, a nawet często jest tak, że nawet z nią w ogóle nie porozmawiałeś, tylko ją po prostu gdzieś tam widziałeś, nawet, bo na przykład jeździcie razem autobusem, tak? I ty się w niej zakochałeś, uważasz, że ona jest niesamowita i tak dalej. Widzisz, nie możesz tak myśleć, bo powiedz mi, dlaczego ty tak w ogóle myślisz? Dlaczego ty uważasz, że ona jest taka piękna i cudowna, gdzie tak naprawdę ty jej nie znasz? Jeżeli ty się z nią spotkałeś nawet ten raz czy dwa razy, nawet jeśli między wami doszło do jakiegoś tam seksu, stosunku, tak? No to ty tak naprawdę nadal jej nie znasz. Nie nabieraj się na tą ładną buźkę, nie nabieraj się na ładne ciało, bo bardzo wielu facetów popełnia ten błąd, że widzi ładne ciało, ładną buźkę, nawet z gadki ta dziewczyna jest przez pierwszą chwilę nawet spoko i już uważają, że ona jest piękna, cudowna i to jest ta jedyna i się można w niej zakochiwać. I potem oczywiście dzieje się następstw takich błędów, że właśnie taki facet zaczyna przeinwestowywać, zaczyna zbyt bardzo chcieć, zaczyna zbyt bardzo pokazywać, że ta dziewczyna mu się podoba.
I oczywiście to prowadzi do samych takich negatywnych skutków, takich, że dziewczyna traci bardzo szybko zainteresowanie takim facetem, no bo już widzi, że ten facet się w niej zakochał, a ona po prostu nie chce z takim facetem się spotykać, który już się po jednym spotkaniu czy dwóch spotkaniach się w niej zakochał. Ale w ogóle inną kwestią jest to, że widzisz, ty się zakochujesz w dziewczynę, której tak naprawdę nie znasz, z którą tak naprawdę nic cię nie łączy, bo tak jak mówię, jest bardzo często taka sytuacja, że nawet nie rozmawialiście z dziewczyną, tylko ją widzieliście albo ją widujecie, a wy już się zakochaliście i już uważacie, że to jest ta jedyna. Słuchaj, nie nabieraj się na ładną buźkę, bo ładna buźka wcale nie świadczy o fajnym charakterze, a nawet jeżeli przez chwilę ten charakter fajny jest, jeżeli przez chwilę ta fajna rozmowa z tą dziewczyną jest, to nie wiesz, czy ona jest toksyczna. Bardzo często dzieje się tak, że dziewczyna jest ładna, jest fajna przez jakiś tam pierwszy okres czasu, a później wychodzi prawdziwe ja jej, czyli po prostu, wiesz, nie wiem, jest toksyczna, ciągle dzwoni, wypisuje, nie daje ci spokoju, zabrania ci wychodzić z kolegami, zabrania ci spotykać się, nie wiem, mieć koleżanki, zabrania ci w ogóle mieć jakiekolwiek wyjazdy, na jakikolwiek wyjazd z kolegami, męski wyjazd pojechać i tak dalej. Ciągle ma o coś problem, ciągle jej coś nie pasuje i tak naprawdę cały czas jest jakieś tam toksyczne, tak? Toksyczna relacja między wami. No sytuacje są różne. A ty poprzez to, że się nabrałeś na ładną jej buźkę, na ładne ciało i tak dalej, no to już uważasz, że ona jest taka piękna. Inną kwestią jest to, że widzisz, ty uważasz, że ona jest taka piękna i cudowna, a tak naprawdę wcale może tak nie być, bo tak naprawdę nie znasz jej przeszłości. Być może w przeszłości naprawdę było z niej niezłe ziółko, być może nadal jest i być może nadal ma zagadki na te niezłe ziółko i cały czas jakieś robi niefajne sytuacje, być może zdradza swoich facetów, więc dlaczego ty miałbyś się w ogóle zakochiwać w takiej dziewczynie? Dlaczego ty uważasz, że ta dziewczyna jest tą jedyną? Dlaczego ty uważasz, że ona jest taka piękna i cudowna i że możesz z nią mieć dzieci, jak tak naprawdę jej nie znasz? Nie znasz jej przeszłości, nie wiesz, czy ona nie zdradza facetów, bo może tak być, że to jest tutaj jakby, wiesz, bardzo często zdradza facetów, tak, i tak dalej, swoich oczywiście. Też proszę mnie nie zrozumieć tutaj źle, nie mówię, że każda dziewczyna taka jest, faceci też oczywiście tacy są, że też nie są święci, też zdradzają swoje kobiety, też jakby to trzeba mieć na uwadze, ale tutaj chodzi mi po prostu o to, żebyś ty po prostu miał chłodną głowę, zastanowił się ze 2 razy, czy nawet 10 razy, zanim w ogóle powiesz, że to jest ta jedyna, zanim się w niej zakochasz, bo tak naprawdę z tego, że ty uważasz, że to jest ta jedyna, że uważasz, że ona jest taka najlepsza i najpiękniejsza, są same błędy. Bo po pierwsze, tak jak mówię, nawet jeżeli ona okaże się zajebista i okaże się, że to jest fajna dziewczyna, z którą mógłbyś być w związku, to poprzez to, że ty uważasz, że to jest ta jedyna, zaczniesz popełniać głupie błędy i przeinwestujesz, po prostu ogólnie przeinwestujesz, zbyt często dzwonisz, zbyt często piszesz, zbyt często chcesz się spotykać i tak dalej, bo zaczynasz męczyć dupę, a kobiety nie lubią bardzo natrętów. Inną kwestią jest to, że właśnie tak naprawdę jej nie znasz, więc dlaczego ty o kobiecie, której w ogóle nie znasz, mówisz, że to jest ta jedyna? Tak jak mówię, nie nabieraj się na ładną buźkę, bo nie wiesz, jaki ma charakter. Nawet jeśli z nią spędziłeś trochę czasu, to nie wiesz, jak będzie później. Nie wiesz, czy to nie jest bardzo toksyczna dziewczyna. Nawet jeśli wszystkie, powiedzmy, te wcześniejsze wymagania są jakieś tam spełnione, to mimo wszystko nie znasz jej przeszłości i nie wiesz, czy jak nie pójdzie na imprezę, to czy nie ma po prostu jakichś tam łatwych skłonności do tego, żeby się przespać z jakimś innym facetem. Nie wiesz tego, dlatego nie możesz o niej mówić, że to jest ta jedyna, bo Jakby, no, nie, po pierwsze tego nie wiesz, czy to jest dobra dziewczyna dla ciebie, a po drugie, nawet jeżeli to by była dobra dziewczyna, to przez to, że ty uważasz, że to jest ta jedyna, jest taka cudowna i ty chcesz z nią być, zaczynasz popełniać masę błędów i co się kończy przeinwestowaniem, co później prowadzi do tego, że dziewczyna przestaje ci odpisywać albo ci blokuje i nie chce z tobą tutaj mieć jakiegokolwiek dalej kontaktu. Jeśli miałeś taką sytuację, że po prostu spotkałeś się z dziewczyną, wiesz, uważałeś, że to jest ta jedyna, że ona jest taka cudowna i potem po prostu ona przestała ci odpisywać i przestała się chcieć z tobą spotykać, nawet jeśli na początku zapowiadało się wszystko dobrze, to napisz proszę to o tym w komentarzu, opisz swoją historię, bardzo chętnie przeczytam i nawet się jakoś tam do tego odniosę. Albo jeśli też miałeś taką sytuację, że właśnie uważałeś, że to jest ta jedyna, a potem wyszło, jaka to naprawdę jest ta dziewczyna, że jest z niej niezłe ziółko, tak jak już powiedziałem, to również możesz to napisać w komentarzu, też bardzo chętnie to przeczytam i zobaczę, co tam ciekawego masz. Chętnie się też również do tego odniosę. A jeśli ty byś właśnie potrzebował w pomocy, żeby poderwać tą jedyną, <laughs> oczywiście tą jedyną w cudzysłowie to mówię, bo nie można tak, tak jak już powiedziałem, nie można tak na ten temat sądzić. Jeśli byś potrzebował pomocy w poderwaniu koleżanki, w poderwaniu dziewczyny, która ci się podoba, w odzyskaniu zainteresowania koleżanki, czyli właśnie ona przestała być tobą zainteresowana i teraz ty chcesz to zainteresowanie z jej strony odzyskać, jeśli chciałbyś odzyskać ex, jeśli chciałbyś zapomnieć o ex, jeśli chciałbyś po prostu, nie wiem, odzyskać, tak jak powiedziałem, zainteresowanie dziewczyny, która ci się podoba i tak dalej. Jeśli potrzebujesz jakiejkolwiek pomocy w relacjach z kobietami, w podrywie kobiet, w uwodzeniu kobiet, w zwiększeniu swojej pewności siebie czy poczucia własnej wartości, czy ogólnie w polepszeniu jakości życia, to możesz skorzystać z konsultacji ze mną 1 na 1, gdzie po prostu ja bezpośrednio dopasuję się tutaj do Twojego problemu, powiem Ci dokładnie, co masz robić krok po kroku od A do Z i dzięki temu Ty swoje efekty, których pragniesz, osiągniesz szybciej, no i ominiesz masę błędów, które mógłbyś popełnić, gdybyś robił to po prostu sam. Więc jeśli jesteś zainteresowany, no to zapisz się na konsultację poniżej, w linku poniżej, w opisie znajdziesz tutaj link do tych konsultacji. Jeśli nie, to nie, to zapraszam do pozostałych wideo, które zaraz się tutaj pojawią. A jeśli materiał uważasz za wartościowy, no to łapeczka w górę, subskrypcja i zapraszam do następnego wideo. Dzięki bardzo, cześć.